Witam Cię serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest niezwykle istotne w momencie, kiedy chcemy się zdrowo odżywiać, kiedy chcemy dbać o to, co jemy, kiedy nie chcemy jeść po prostu rzeczy złych, niezdrowych, niedobrych. Otóż jedna z najważniejszych umiejętności dzisiaj na zakupach to umiejętność czytania etykiet. O co chodzi z tymi etykietkami? Na co zwrócić uwagę i czym się kierować przy wyborze produktów. Powiemy też sobie o różnego typu haczykach stosowanych przez producentów, żeby albo coś ukryć, albo na coś nas namówić i przedstawić coś jako atut, mimo że to tym atutem wcale nie jest. Powiemy też o kilku rzeczach, których się należy przede wszystkim wystrzegać i w momencie, kiedy mamy na przykład 2 czy 3 podobne produkty, to rzut oka na skład i już wiemy, który z tych trzech produktów wybrać. Zacznijmy od najprostszej zasady, która też jest bardzo łatwa do sprawdzenia w sklepie i to dosłownie w 2-3 sekundy. Otóż niemal zawsze im krótszy skład produktu, tym lepiej.